Patrzcie na to. Nieważne. Zapowiedziano PUBG New State, czyli nowy, mobilny spin-off słynnego PlayerUnknown's Battlegrounds. Nad grą pracuje ten sam zespół, który odpowiada za główną PC-ową odsłonę marki. Akcja PUBG New State będzie osadzona w roku 2051 w realiach science fiction. Premiera ma się odbyć jeszcze w tym roku.
We're a long way east of land we know.
Wygląda na to, że osoba odpowiedzialna za złamanie kilku ostatnich wersji Denuvo, czyli zabezpieczenia antypirackiego wykorzystanego m.in. w Red Dead Redemption 2, mogła zostać aresztowana przez policję. Posługująca się ksywką Empress hakerka poinformowała o tym na Reddicie, oskarżając innych, konkurencyjnych krakerów o to, że pomogli organom ścigania namierzyć jej adres. Dowiedzieliśmy się, gdzie i kiedy zadebiutuje serial bazujący na słynnej serii Halo. Produkcja będzie gotowa w pierwszym kwartale 2022 roku, a pojawi się w usłudze Paramount Plus, czyli serwisie streamingowym, który zastąpi wkrótce CBS All Access. W roli Master Chiefa zobaczymy Pablo Schreibera. American McGee, autor m.in. Alice Madness Returns, pracuje nad nową grą na podstawie Czarnoksiężnika z Krainy Oz. Będzie to podzielona na części produkcja przeznaczona dla jednego gracza. Każdy z epizodów będzie osadzony w innej epoce, co oznacza udział innych bohaterów i wiele różnych wątków fabularnych. W ramach tego samego projektu powstanie również serial telewizyjny. Do sieci trafił nowy zwiastun Paradise Lost, czyli przygodówki autorstwa polskiego studia Polyamorous. Akcja gry jest osadzona w alternatywnej wersji lat 80. XX wieku. W stworzonym przez deweloperów świecie II wojna światowa trwała dwie dekady dłużej niż w naszej rzeczywistości, a znaczna część Europy została zniszczona w wyniku ataku atomowego. Premiera ma się odbyć jeszcze w tym roku. Henry Cavill pochwalił się w mediach społecznościowych zdjęciem, które sugeruje, że pracuje nad projektem związanym z marką Mass Effect. Na fotografii możemy zobaczyć fragment tekstu, w którym pojawiają się takie wyrazy jak Cerberus czy Ripley, co dla fanów uniwersum BioWare'u wyjaśnia wszystko. Prawdopodobnie chodzi o film lub serial bazujący na słynnej serii kosmicznych RPGów. No to ja się zwijam. Tymczasem.